Dzień dobry, witam Was ze spaceru ze zwariowanym kundlem. Zwariowany kundel też Was pewnie wita, tylko jest teraz zajęty szukaniem miejsca do sikania. Słuchajcie, mamy vloga, robimy sobie sobotniego vloga, ponieważ dzisiaj jest babyshower. Przychodzi do mnie bardzo dużo bliskich mi kobiet i jako że ten dzień, mam nadzieję, będzie kolorowy, piękny i wesoły, to zamarzyłam sobie, żeby mieć vloga. I wiecie co? Chyba się podziębiłam. Autentycznie mam katar. Nie mogę w to uwierzyć, bo całą ciążę się trzymałam. A przecież u mnie, no większość ciąży to są takie miesiące właśnie infekcyjne. Wrzesień, październik, listopad, grudzień to wszyscy chorowali, tylko nie ja. No i się doigrałam. Dlatego przepraszam Was za mój może taki gulkowaty i kulkowaty głos. Niestety coś mi się tam dzieje w zatokach. Mam nadzieję, że to przejdzie po dniu albo po dwóch. Już jestem po śniadaniu, do którego sobie nakroiłam i szczypiorku, i czosnku, i wypiłam świeżo zaparzony imbir z miodem. Oczywiście poczekałam, aż ta woda będzie prawie że totalnie chłodna, zanim dodałam miodu. Pamiętajcie o tym, bo miodu nie wolno dodawać, znaczy wolno, ale nie powinno się dodawać do gorącego, bo wtedy jest zwykłym cukrem. A jak dodacie do temperatury, no teraz już się nawet podaje tam chyba 60 czy 40 stopni, to oprócz bycia cukrem będzie też miał wszystkie te miodowe właściwości. A się rozgadałam? Poszłam do domu, dokończyłam karpatkę. W sumie to pierwszy raz robiłam karpatkę i tak między nami to robiłam ją z paczki. Jakąś taką karpatkę pełnoziarnistą z Magdą Gessler na okładce. Kiedyś kupiłam na promocji za, słuchajcie, 3 złote. I stwierdziłam, że to jest świetna okazja, żeby zrobić, tym bardziej, że to jest pyszne ciasto, ja sama uwielbiam, ale wyszło wszystko. Wyszło i ciasto, i krem. Ale jakieś to wszystko jest takie cienkie, liche i biedne. To bardziej wygląda jak taki placek karpatkowy. Coś takiego. No nic, no ale mam nadzieję, że zjemy. I co ja teraz zrobiłam? Wsiadłam w auto i przyjechałam na Sikorskiego. Idę do szczecińskiej Bezy odebrać swoje beziki, ponieważ poprosiłam Hanię, żeby zrobiła mi różowiutkie, piękne, pojedyncze bezy. Nie takie małe główienka, takie ozdobne, tylko wiecie, całe porcje z kremem.
No, także idę to odebrać. Na zewnątrz pogoda nie zachęca do dobrego samopoczucia, ale ani katar, ani deszcz nie zepsują mi dzisiaj humoru, mam nadzieję. Odbiorę od Hani bezy, pojadę jeszcze w jedno miejsce sprawdzić, czy można tam pompować balony helem, bo chciałabym mieć kilka balonów, zobaczymy. Jak nie, to trudno. A potem do domu i dalej trzeba sprzątać i szykować sałatki i siebie na bóstwo. Także widzimy się u Hani. Wysiądę, zamknę auto i Wam pokażę, gdzie Hania stacjonuje. Jak jesteście ze Szczecina, to na pewno kojarzycie tam w oddali, hen, hen daleko jest plac, znaczy nie aż tak daleko, plac Kościuszki. Wystarczy skręcić po prostu w tę ulicę, gdzie teraz jest Only Kebab, <laughs> ale kiedyś była tam na rogu wypożyczalnia kaset i potem DVD. Idziecie prosto, prosto, tak jakby mając cały czas KFC za plecami i podchodzicie tutaj do Hani, do szczecińskiej Bezy. Ja przyszłam z drugiej strony, po prostu przyjechałam autem i tam było wolne miejsce parkingowe. Swoją drogą stanęłam pod bramą, ale nie jest to brama wjazdowa, gdyż nie było zakazu. Mam nadzieję, że nikt mnie nie scholuje. No dobra, jesteśmy w szczecińskiej Bezie, Sikorskiego 8. Wchodzimy. Chciałem zobaczyć. Mamy Hanię z bezami tutaj. <laughs> Ustawia się do ujęcia, <laughs> żeby pokazać wam bezy.
<laughs> Ustawia się to.
Patrzcie, jakie piękne. No czy to ja...
A bo to jest na baby shower dla dziewczynki.
No właśnie, dla dziewczynki.
A imię jest znane?
Nie, nie.
Jeszcze nie znane?
Znaczy, ja znam, ty chyba też.
<laughs> Ja też właśnie kogoś, czy wszyscy znają.
Nie, jeszcze nie. Ale oprócz tego, że na babyshower to wiecie gdzie? Na wesele. Ja pierdzielę. Szkoda, że my się nie znałyśmy, jak ja brałam ślub.
No ja teraz będę robiła specjalną taką ofertę weselną, bo stwierdziłam, że jednak coraz częściej dostaję zapytania.
Tak, bo to jest takie boho, super, ekstra romantiko na jakiś taki stół słodki przyozdobić.
No. No, romantyka, tak.
Nawet pośród tych wszystkich jabłeczników i serników, to to po prostu ożywi.
No.
A gdzie kupujesz te kwiatki?
No po prostu w kwiaciarniach.
A one nie są jadalne, nie? Bo to jest...
Nie, nie, ale na przykład te różyczki też można zjeść, ale nie polecam, bo nie, to ciężko się będzie żuło. <laughs>
Bo ja zrobiłam karpatkę, która jest tak brzydka i zastanawiam się, jak ją przyozdobić.
Wiesz co? Mam jeszcze taką gałązkę. Chcesz, żeby ci pasowało?
No, możesz mi ten rzucić, dobra. <laughs> Super, że
Pani Grażynko, one zostały jeszcze, czy pani już zużyła?
Jeszcze nie dotknęłam nawet.
A, no Wszystko idealnie.
Dostałam też kwiatki, patrzcie, jaki ma piękny kalkulator. Właśnie się rozliczałyśmy i patrzcie, to on tutaj tak pasuje do tych bezików.
Jak zobaczyłam kalkulator, to stwierdziłam, że pasujemy do siebie idealnie.
Tak, on będzie z moim biznesem tutaj.
<laughs>
No.
Czegoś zasłoń firmę.
<laughs> Nie, może się odezwą, że...
Kalkulator Szczecińska Beza.
<laughs> Słuchajcie, do Hani można też przyjść na kawę. To nie jest tak, że tylko tutaj odbieracie bezy, tylko tu normalnie jest taki malutki ekspresik. Tutaj proszę, siedzisko jest. Na tym też pewnie można usiąść. Tam są takie piękne fotele.
Jest piękna książka, którą sobie można poglądać o Szczecinie.
O. A skąd ty masz te meble? Ty mi to chyba mówiłaś.
Wiesz co? Z Humi. Dostałam na urodziny.
Piękne one są. Wyglądają w ogóle jak jakiś ekskluzywny, jakiś West Wing czy coś takiego.
Tak, no. A nie są aż takie drogie jak Westwing.
Super. Bardzo fajnie. Dobra, idziemy.
Też nie wiem ile, bo dostałam na urodziny.
O.
Także nie znam cen.
Wychodzimy. Witam się z wami teraz w takiej formie. Nie mam statywu i nie mam czasu, żeby go szukać, ale jak widać maluję się. Czekam właśnie na przyjaciółkę, która ma przyjść wcześniej i już ją widzę. Madzia, widzę cię teraz przez okno. Widzę, jak idziesz z małą różową reklamóweczką. Madzia przychodzi mi pomóc, bo dziewczyny przyjechały z Wrocławia aż i co? I może być u mnie wcześniej, więc na pewno z niej skorzystam. A tymczasem zabieram się za malowanie. W tle możecie słyszeć konsuelę. Jak wróciłam od Hani z bezami, to zajęłam się i sprzątaniem, i szykowaniem, i dekorowaniem pokoju. Powiem wam, że tyle czasu to zajęło, że potrzebowałam iść pod gorący prysznic i się troszeczkę zrelaksować. Dobra, idę otworzyć Madzi, bo pewnie za chwilę zadzwoni domofonem.
Dobra, my już jesteśmy po. Siadam sobie obok męża i dogram końcówkę do vloga. Nic nie nagrywałam w trakcie. Czy jakoś względnie wyglądam? Jak szesnastolatka. Czyli dobrze. Nic nie nagrywałam w trakcie, bo też się wstydzę, jak jest dużo <laughs> ludzi, to jest pierwszy powód. A drugi jest taki, że nie lubię też narażać towarzystwa na to, że coś będziemy nagrywać i ktoś się wstydzi, ktoś się nie chce pokazywać. Też, no wiecie, no po co stresować gości. Także tylko nagrywałam przebitki, ale może mąż się zgodzić coś ze mną nagrać, kochanie? Followersi cię tak lubią, wyglądasz jak placek ziemniaczany <laughs> na patelni. No, dlatego przyszłam do Andrzeja sobie tutaj teraz do was pogadać. Słuchajcie, było super, było przesuper, było bardzo dużo jedzenia, więc jestem objedzona. Mieliśmy przepyszne bezy od Hani przede wszystkim, które zrobiły całą robotę. One postawione na stole, takie piękne, przyozdobione, różowe, po prostu sprawiły, że ten stół wyglądał jak na jakimś amerykańskim przyjęciu. Mieliśmy ciasta, mieliśmy sałatki. Andrzej jeszcze zrobił paluchy drożdżowe, przepyszne, z serem i też bez sera były, nie? Co jeszcze mieliśmy smacznego do jedzenia? No generalnie dietetycznego nic nie było. Może to, że w Karpatce zamiast mąki pszennej była pszenna pełnoziarnista. To nie było śmieszne, to nie miał być żart. Ale no, to cudów to nie zdziałało, prawda? Także no nie ma tutaj wam co mówić o dietetycznym jedzeniu. Nie kupiłam coli z cukrem, kupiłam tylko <laughs> kolę zero. Ale kupiłam też tonik, jakby ktoś chciał coś słodkiego, to no tonik słodkiego, ale wiecie, coś z cukrem do picia. No, generalnie imprezy u motywatorki nie są imprezami dietetycznymi. Także objadłyśmy się jak świnki. Dostałam cudowne prezenty. A ja myślę, że to jest jako vlogerka, powinnam teraz wam te prezenty w sumie pokazać. No, w sumie to nie jest głupi pomysł, bo sama nie wyglądam najlepiej, więc może lepiej jest pokazywać prezenty. To jest moja ulubiona część i to jest zabawka, której marzyłam. Bardziej to jest dla mnie niż dla dziecka. To jest wyderka, która pomaga w zasypianiu. Ona będzie mi pomagać w zasypianiu, ja wam to mówię. I jej się kuźwa rusza brzuszek i się świeci. Puszczę wam, bo to jest akurat demo. Czyż to nie jest najsłodsza rzecz na świecie? No, to jest taka usypianka, taka maskotka usypianka. To później jak się okaże, że dziecko takie rzeczy lubi, to jak najbardziej będziemy z tego korzystać, a jak nie, no to ja będę korzystać. Dziewczyny mi poprzynosiły też takie prezenty spoza babyshower i to dostałam od koleżanki spoza babyshower, czyli mam na myśli, że wiecie, ktoś coś miał, ktoś czegoś nie używał, o, może tak. I tutaj dostałam opaski dla dziewczynki, ale tutaj mam główne prezenty, takie od wszystkich gości. I są to ręczniki dla dziecka z kapturkami.
Jest to katarek do Nohala. Wybaczcie, że tak wam to odpakowuję na parapecie i w kartonie, ale jest już późno, jest po 23. Pokrowce na przewijak. Ja bardzo chciałam, ponieważ no, chciałam przyozdobić swój przewijak, który w jednym miejscu jest troszeczkę pęknięty. Co dalej? Pieluchy. Pielucha bambusowa, nie wiem, flanelowa, muślinowa, nie wiem jak one się nazywają, generalnie ich jest tutaj tak dużo. Wszystko jest w takich pięknych, kwiecistych tonacjach. Nie wiem, czy wy to widzicie. Podobnie tam jak jedyny... O, tutaj jest jedynie w piórka, ale ja mam w ogóle do kompletu z innego materiału taką samą pieluchę, a reszta jest kwiecista, tak jak ten pokrowiec na przewijak i tak jak ręcznik. I podobnie też jak kocyk. To jest kocyk, który można też zamontować w foteliku. Z jednej strony jest minki, a z drugiej strony są kwiatki. I na samym dnie widzicie komplet do łóżeczka, czyli podusie i kołderkę. Słuchajcie, co Wam jeszcze chciałam pokazać. Gryzak, masło do ciała. Dla mnie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tu opaski Wam pokazywałam. Tutaj dostałam paczkę też ciuchów po koleżance mojej siostry. I tu są czapeczki z tego kompletu. Ciuszków Wam nie będę pokazywać, ale tu dostałam od jednej z przyjaciółek bodziaki. I bodziaki, uwaga, co? Są z owcą. Czyż nie są boskie? Wszystko, co z owcą, jest boskie. Jezu, takie słodkie tutaj mają uszka. No i tutaj już bez owieczki, bo to jest bodziak, który jest jednocześnie sukienką. Czyli jest piękna tutaj sukienonia, a pod spodem miejsce na pieluchę. A to jest najsłodsza rzecz, jaką kiedykolwiek zobaczycie w życiu. Czyli śpiący na to. Wiecie, co się w takich momentach robi? Będę złym człowiekiem, ale to jest zawsze śmieszne. Mówi się, na to idziemy na spacer? Sorry. Przyśniło ci się, śpij dalej. Sorry na to, chciałam po prostu mieć coś ciekawego na vlogu. A ty jesteś, ojejku, zaspany. A ty jesteś bardzo ciekawy, wiesz, ciebie wszyscy kochają. Jak ty jesteś we vlogu, to on ma więcej wyświetleń, także muszę cię pokazywać i czasami męczyć. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Dostaniesz dental sticksa ode mnie później, albo jutro, bo widzę, że ty już chyba zasypiasz. Dobra, czy to są wszystkie prezenty? Na to? Czy to są już wszystkie prezenty? Tej paczki wam nie będę pokazywać, to już mówiłam.
Tak, chyba wszystkie. Całą imprezę w ogóle miałam coś takiego na głowie. Ja to sobie zamówiłam na AliExpress. Chciałam być taką prawdziwą, wiecie, księżniczką jak z MTV. Także byłam i ustaliłyśmy, że będziemy to sobie przekazywać na każdym kolejnym <laughs> babyshower jako taki symbol po prostu. Tak jak wiecie, jest Stowarzyszenie Wędrujących Jeansów, gdzie dziewczyny sobie wysyłają jeansy, tak my będziemy sobie oddawać tę opaskę, ale oczywiście przyjaciółka, która to dostała dzisiaj, ponieważ sama będzie miała babyshower za kilka miesięcy, zapomniała i zostawiła to u mnie, ale chciałam Wam pokazać. I co? A, i książkę jeszcze dostałam, też Wam chciałam o niej opowiedzieć. Książka pod tytułem Rodzić można łatwiej. Bardzo zależało mi, żeby ją przeczytać. Mi ją polecała fizjoterapeutka uroginekologiczna. Także ja dzisiaj z tą książką idę spać. Będę sobie czytać o porodach, o pozycjach, o mięśniach. Nie wiadomo o czym tam. Widzę, że jest taka amerykańska. Widzicie, ma więcej rysunków, zdjęć, takich jakichś graficznych porad, niżeli treści. No ale zobaczymy. Jakby nie było, ja uważam, podobnie jak z odchudzaniem, że jak się szykujemy do jakiejś rzeczy albo uczymy się jakiejś umiejętności, to zawsze warto jest się po prostu kisić w danej tonacji, nie? Czyli czerpać z różnych źródeł, inspirować się i tak dalej, i tak dalej, bo wtedy też rzeczy są łatwiej przyswajalne dla naszego mózgu, lepiej się adaptujemy. Dlatego co by tam nie było w środku, ja ją sobie przeczytam z miłą chęcią. Wierzę też, że taka książka będzie miała w sobie jakieś porady dotyczące porodu. W stylu, no ja wiem, że nie istnieje, tak jak nie istnieje złoty środek na odchudzanie, to nie istnieje złota porada na lepszy poród, ale liczę na coś takiego, że stań tak, zaprzyj się tak, odetchnij tak, a będziesz miała skurcze 2 minuty i nie będzie cię bolało. Wiem, że tak nie będzie, ale dajcie mi żyć w tej błogiej nieświadomości. Wracamy do męża w takim razie. Mąż w telefonie, ja też w telefonie w sumie, bo nagrywam. Idziemy spać. Znaczy jeszcze się trzeba wykąpać, ale już idziemy spać. Powiem wam, że jak mnie coś rozkładała, tak rozkłada mnie dalej. Teraz wam trochę ponagrywałam i oprócz tego, że się zmęczyłam samym tym gadaniem i chodzeniem po domu, to tak jakby robi mi się ciepło, zimno, wychodzą mi zimne poty, wiecie o co chodzi, tak czuję się taka po prostu nieswoja, także wydaje mi się, że jutro mogę się obudzić w gorszym stanie, aczkolwiek będę robić wszystko, żeby tak nie było. Zaaplikuję sobie jeszcze jakiś imbir, czosneczek czy coś takiego. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga. Fajnie było znowu wrócić do vlogowania po vlogmasie, aczkolwiek nie jest łatwo, nie jest łatwo, bo przerwa była spora. Dajcie mi znać, co u Was słychać, bo vlogi i komentarze pod vlogami to też jest taki dobry moment, żeby się dowiedzieć, co akurat robiliście, kto pił kawę, kto siedział w pracy i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się już zapewne w filmikach takich typowo odchudzających, a niemniej jednak pozdrawiam Was bardzo serdecznie i proszę o łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!